Szczęśliwie docieramy do końca naszych rozważań na temat obrzędów mszy świętej, idąc za wskazaniami naszych biskupów, którzy nazwali ten rok duszpasterski Wielka Tajemnica Wiary. Mamy się przypatrywać temu, czym jest Eucharystia. I dziś druga część obrzędów Komunii Świętej. Omówiliśmy sobie na ostatnim kazaniu obrzędy mszy aż do przekazania sobie znaku pokoju. A teraz same już obrzędy komunii, czyli właściwe to, kiedy przyjmujemy Eucharystię. Za chwilę nawiążę do dzisiejszych czytań, ponieważ one się wpisują w to, czym jest koniec mszy świętej, bo o końcu mszy świętej dzisiaj będziemy mówili. Rozpoczyna się, przekazaliśmy sobie znak pokoju, rozpoczyna się obrzęd łamania chleba. Czym ten obrzęd jest? Ma on dwa znaczenia. Znaczenie praktyczne i znaczenie teologiczne. Jakie jest znaczenie, znaczy po co w ogóle ten obrzęd się odprawia, w ogóle po co on był? W pierwszych wiekach chrześcijaństwa w ogóle łamanie chleba to była nazwa mszy. Tak nazywano mszę świętą. Łamanie chleba. Chrześcijanie spotykają się na łamaniu chleba. Kiedy Eucharystię odprawiano na chlebach, które pieczono w domu, wtedy, aby rozdać ten eucharystyczny chleb, ciało Pana Jezusa wiernym, biskup albo prezbiter łamał ten jeden jakby większy kawałek chleba. Stąd to łamanie chleba stało się jakby synonimem mszy. I potem, jak już chleb do Eucharystii był przygotowywany specjalnie jakby. To nie był chleb, który jemy codziennie, tylko chleb specjalnie wypiekany do mszy świętej. Obrzęd łamania chleba pozostał tylko i wyłącznie w znaczeniu symbolu. Za chwilę również będę łamał chleb. Chleb łamie się wtedy, kiedy ciało Pana Jezusa łamie się wtedy, kiedy śpiewamy Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Za chwilę o tym śpiewie, a najpierw o tym łamaniu chleba. Kiedy łamie się chleb, ksiądz mówi po cichu taką modlitwę. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączymy i będziemy przyjmować, niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. To łamanie chleba symbolizuje po pierwsze podział chrześcijan. Amalariusz z Metzu, taki średniowieczny liturgista, który rozważał obrzędy mszy świętej, pokazywał ich znaczenie, mówił, że to jest obrzęd tego, że pokazuje nam, że mamy jedność Kościoła przez jedność Chrystusa, co jakby przed chwilą ksiądz mówi, pokój Pański niech zawsze będzie z wami, a z drugiej strony Kościół jest podzielony przez grzech ludzi.
I to ma symbolizować to złamanie tego chleba. Innym znaczeniem łamania chleba jest to, iż jesteśmy ciałem i duszą, dusza ciągnie nas ku niebu, ciało ku ziemi. I że jesteśmy takim trochę złamanym chlebem. Jesteśmy cały czas łamani przez nasz grzech. Sam obrzęd łamania chleba jest jakby zabytkiem w liturgii. Generalnie w tym momencie jest, ale późniejsze obrzędy mszy już do niego nie nawiązują. Kiedy reformowano obrzędy mszy świętej, chciano w ogóle z tego łamania chleba zrobić osobny obrzęd. Ale Ojciec Święty Paweł VI stwierdził, żeby ten obrzęd zostawić takim, jaki on jest i się zbytnio nim nie zajmować, ponieważ gdybyśmy chcieli ten obrzęd rozwinąć, musielibyśmy usunąć wszystko inne. Więc jest to taki rodzaj zabytku, a ogólne wprowadzenie do mszału rzymskiego mówi, aby kapłan się zbytnio na tym elemencie mszy nie skupiał. To znaczy, aby go w jakiś sposób nie wyróżniał. On ma być, ale aby nie był w jakiś sposób uwydatniony, dlatego łamie się chleb w czasie waszego śpiewu, że czasami nawet wierni nie zauważają tego gestu. W czasie łamania chleba śpiewa się takie tropy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, obdarz nas pokojem. Ten śpiew jest wprowadzeniem do ostatniego aktu pokuty przed przyjęciem Komunii Świętej. Jest on ściśle związany z tym, co za chwilę ksiądz mówi. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja. Stajemy przed mszą, przed Jezusem Eucharystycznym i ksiądz wciela się w postać świętego Jana Chrzciciela, bo to on powiedział. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Ksiądz niejako jak ostatni prorok przypomina to, iż tu za chwilę przyjdzie do naszego serca Mesjasz Pan, że On przychodzi, aby nas zbawić. I odpowiadamy jednocześnie słowami setnika, który poprosił, aby jego córka została przez Chrystusa uzdrowiona. I powiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś nawet do mnie przyszedł, ale powiedz tylko słowo, a ona będzie żyć. To nawiązanie do Chrystusowej obecności, która rozprasza ciemności grzechów naszej duszy. To ostatni akt pokuty.
Ten śpiew i ten dialog Oto Baranek Boży to ostatni akt pokuty przed przyjęciem Komunii Świętej. Choć na początku mszy stwierdzaliśmy, że jesteśmy grzeszni, niegodni przystąpienia do Eucharystii, w ogóle do tych obrzędów, to tutaj stajemy przed Chrystusem jako ci, którzy są niegodni Go przyjąć. Dlatego ten dialog mówi się klęcząc, ponieważ postawa klęczenia to postawa pokuty. Ostatni moment, kiedy wyrażamy naszą skruchę. I choć ksiądz wtedy nie klęczy, to klęka jakby przed tym obrzędem. Również jakby się włącza w ten obrzęd. W czasie śpiewu Baranku Boży ksiądz odmawia również modlitwy, tak zwane modlitwy prywatne, dotyczące przyjęcia Komunii Świętej przez księdza. Ich nie słychać, ponieważ czasami jak skończy się wcześniej śpiew, to słyszycie końcówkę tych modlitw. Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, Ty z woli Ojca za współdziałaniem Ducha Świętego przez Twoją śmierć dałeś życie światu, wybaw mnie przez Najświętsze Ciało i krew Twoją od wszelkich nieprawości moich, od wszelkiego zła. Spraw tak, żebym zawsze zachował Twoje przykazanie i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. To jest ta modlitwa, którą odmawia ksiądz. Przyjmujemy komunię. Sam ten dialog przy przyjmowaniu Komunii Świętej jest wyznaniem wiary. Wyznaniem wiary w to, że nie jest to tylko i wyłącznie eucharystyczny chleb. Kościół nigdy nie udziela komunii, nic nie mówiąc. Kiedyś ta formuła przy udzielaniu komunii była dłuższa. Ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa niech strzeże Twej duszy na życie wieczne. Tak mówił kiedyś ksiądz. Po Soborze Watykańskim II ten dialog został skrócony i jakby dodano odpowiedź wiernego. Ciało Chrystusa to jest Chrystus. Przez słowo Amen święty Augustyn mówi, kiedy mówisz Amen, zgadzasz się z tym, co przed chwilą powiedziano. Jest to wyznanie wiary, ale jednocześnie miejsce, które może nas potępić. Ponieważ przystępując do ołtarza Pańskiego w grzechu ciężkim, kiedy mówimy, odpowiadamy ciału Chrystusa Amen i je przyjmujemy, to mówimy jednocześnie, że wiemy, co to jest, wiemy, że to Chrystus i wiemy, że mamy być z czystym sercem. To miejsce, które może być miejscem zbawienia, ale może być też miejscem naszego potępienia. Po to Kościół zawsze o tym przypomina. To nie jest chleb, to jest Chrystus. I wierny, który przyjmuje Komunię Świętą, Odpowiadając amen, jakby potwierdza wiarę Kościoła, potwierdza swoją wiarę i potwierdza to, że jest w stanie łaski. Po obrzędach Komunii Świętej następuje puryfikacja, czyli wymycie kielicha, pateny, puszek. Po co się to robi? Wierzymy, że w każdej, nawet najmniejszej cząstce chleba eucharystycznego jest obecny cały Chrystus. Stąd wszystkie te naczynia należy umyć, ponieważ kiedy przestaje istnieć materia, wtedy też przestaje istnieć obecność Chrystusa. Jeśli chleb się w jakiś sposób straci właściwości chleba, wtedy nie jest ciałem Chrystusa już. Stąd mycie tych wszystkich naczyń. I zobaczcie, z jaką wielką troską, jaką wielką troskę Kościół do tego przyjmuje, ponieważ tą wodę, którą się myje, kielich, puszki, patenę, ksiądz ma wypić. Nie gdzieś wylać, wypić, ponieważ tam znajdują się cząstki chleba, które się jeszcze nie rozpuściły. Potem następują obrzędy zakończenia. Obrzędy, które za każdym razem mnie wprawiają w takie zdumienie, jak liturgia każe nam robić to, co mówi dzisiejsza Ewangelia. Następuje modlitwa po komunii, w której dziękujemy Chrystusowi za to, że nas nakarmił eucharystycznym pokarmem, za to, że dał nam siebie. I tutaj liturgia nie przewiduje już żadnego zbytniego ociągania się. Przed Soborem Watykańskim II liturgia wyrażała to jeszcze mocniej. Była modlitwa po komunii, starsi pamiętają, ksiądz mówił: Pan z wami i z duchem twoim, ite missa est, koniec, msza skończona. Tutaj jakby odwrócono i kiedyś błogosławieństwo było jakby już po oficjalnym skończeniu mszy. Amalariusz z Mecu i średniowieczni liturgiści mówią, kapłan błogosławi wychodzących z kościoła. Dlaczego liturgia tak szybko się ma skończyć? To znaczy modlitwa po komunii, abstrahuję już od ogłoszeń duszpasterskich, ale same jakby obrzędy kończą się bardzo szybko. Kluczem do zrozumienia obrzędów zakończenia mszy świętej jest właśnie to łacińskie zdanie ite missa est. To jest idiom, który można zrozumieć tylko w języku łacińskim. To nasze rozesłanie, które jest idźcie w pokoju Chrystusa, nie oddaje całej głębi tego zdania ite missa est. Idźcie, msza jest. Dokładnie jakbyśmy to tłumaczyli. Idźcie, msza jest, a Malariusz mówi w was.
Kościół mówi, nie ociągajcie się, zostaliście nakarmieni Słowem i ciałem Chrystusa i teraz macie iść i głosić Go. Teraz macie iść i wyznawać wiarę. Tutaj komentarzem do tych obrzędów mszy może być początek dzisiejszej Ewangelii. Nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, tu, poza światem, macie powtarzać w świetle. Co słyszycie na ucho, tu, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Te słowa Ewangelii są doskonałym komentarzem do tego, czym są obrzędy zakończenia. Posililiśmy się eucharystycznym chlebem, przyjęliśmy Chrystusa do naszego serca, koniec. Idźcie i głoście. Kapłan niejako błogosławi nas już wychodzących z kościoła. W niedzielę tego się zbytnio nie da zrobić, ponieważ są jeszcze te nieszczęsne ogłoszenia. Ale <clears throat> w tygodniu ja generalnie staram się tam żadnych modlitw nie dodawać, nie robić żadnych zakończeń. Kończy się komunia, modlitwa po komunii, Pan z wami, idźcie w pokoju Chrystusa. Koniec. Idźcie i głoście. To, co usłyszeliście na ucho, to, co Chrystus powiedział wam w cichości serca, teraz macie rozgłaszać w świecie. To jest nasze zadanie, kiedy wychodzimy z Eucharystii, z liturgii. I to zadanie daje Kościół Święty powszechnie we wszystkich obrządkach, czy wschodu, czy zachodu. Kiedy byśmy przeanalizowali obrzędy mszy u naszych braci prawosławnych, u Koptów, u Ormian, gdzieś tam daleko w Indiach, wszystkie te obrzędy kończą się nagle, jakby msza się urywa. Eucharystia, modlitwa po komunii, koniec. Tym sposobem dotrwaliśmy, drogie siostry i drodzy bracia, do końca omawiania obrzędów mszy świętej. Niech te obrzędy mszy będą dla nas nie tylko i wyłącznie przykrym obowiązkiem. Niech nie będą dla nas miejscem, w którym my się nudzimy, ale miejscem, w którym my się karmimy na cały tydzień, na cały dzień, na wieczność. Ostatnia aluzja, którą chciałbym powiedzieć już na sam koniec omawiania obrzędów mszy.
Nie wiem, czy byliście kiedykolwiek świadkami tego, jak ksiądz udziela wiatyku. Ksiądz udziela wiatyku taką formułą, czyli Komunii Świętej osobie, która umiera albo jest bliska śmierci. Mówi: ciało Chrystusa niech strzeże twej duszy na życie wieczne. Kiedyś ksiądz mówił to każdemu, kto przystępował do komunii. Ciało Pana naszego Jezusa niech strzeże twej duszy na życie wieczne. Droga siostro i drogi bracie, przyjmując Komunię Świętą, miej zawsze z tyłu głowy, to może być moja ostatnia Eucharystia. To może jest pokarm na życie wieczne. Może to, co dzisiaj usłyszę od Chrystusa na mszy świętej, ma mi posłużyć i ma mnie karmić w chwili, kiedy będę przeżywał największy egzamin z mojego życia, czyli chwilę mojej śmierci. Ma mnie umocnić na ten moment. Święty Augustyn mówi, kto stoi przy łożu człowieka, który umiera? Diabeł, który kusi. Diabeł, który ukazuje mu, aby zwątpił w ostatniej chwili. To jest miejsce, kiedy będziemy przeżywali nasz największy egzamin. I do tego miejsca przygotowuje nas właśnie Eucharystia, przygotowuje nas Komunia Święta, przygotowuje nas czytanie Słowa Bożego, aby przejść przez tą bramę w chwili z tarczą, żeby przejść z tą bramę z Chrystusem, żeby przejść w obecności Maryi, świętego Józefa, patronów dobrej śmierci. Niech Eucharystia będzie dla nas właśnie tym miejscem karmienia się, abyśmy rodzili w innych życie wieczne, abyśmy Chrystusa ukazywali i głosili na dachach, aby On nie był tylko i wyłącznie sprawą naszego serca i sumienia, jak to chce nasz świat powiedzieć, ale aby nasze życie było głoszeniem Chrystusa, aby nasze czyny były głoszeniem Chrystusa, aby wiara nie była naszą prywatną rzeczą, bo to największa herezja, jaką można powiedzieć. Wiara to jest coś, co mnie identyfikuje. Nie bójmy się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójmy się tego, który naszą duszę może zatracić. Karmmy się Eucharystią, karmmy się Słowem Bożym, aby dobry Bóg przygotował nas do głoszenia Jego tu w świecie i przejścia na świat tamten. Amen.